Hi, hello, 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 hello. Witam was w kolejnym odcinku z Bzdurnych Simsów. To, co widzicie po tytule. Da. I zauważyłem, moi <laughs> drodzy, że Jeremiaszowi chyba przez przypadek zgoliłem brodę. <gasps> Musiałem przypadkiem kliknąć, widocznie. No, niby miał klikniętą tą, więc nie wiem, o co chodzi. Jakby mu tak dać taką brodę, no bo to jest samo, tylko że tu ma jeszcze całą brodę, a nie tylko tą kozią bródkę taką. Wiecie co, zostawię tak i dajcie znać w komentarzu, co sądzicie. Czy zostawić mu tak, czy samą kozią bródkę. I w ogóle stwierdziłem, że na razie nie będziemy chodzili Marianną do pracy, bo zbyt szybko się wzbogacamy, jakby come on, co to ma być. Mamy już 5000 simoleonów, a tak nie powinno być. Zdecydowanie. Nie, żadny wrażliwy. Nie jesteś wrażliwy. A właśnie, będziemy mogli... Teraz mi się przypomniało, jak zobaczyłem jego cechę. Będziemy mogli pójść na siłownię dzisiaj. I wydaje mi się, że jeszcze przed pracą, bo ty masz pracę na... O nie, bo ty masz na 9 do 13, no to po pracy w takim razie pójdziemy. Mamy szczura jeszcze. I to dalej śmierdzi. Chodź, spróbuj jeszcze raz naprawić to. No, udało ci się w końcu. Super. Super. Dobra, Marianna, bo tobą miałem zgolić owłosienie rąk. Tak, dokładnie. To już w poprzednim odcinku miałem zrobić, ale oczywiście zapomniałem. Standardowo. <laughs> No i tak myślę teraz, bo niby musimy mieć tego chłopaka albo dziewczynę. W ogóle, no fajnie by było, jakbyśmy faktycznie mieli 8 chłopaków lub dziewczyn, dobra. No to faktycznie to nie możemy robić tak, jak zrobiliśmy. <laughs> Że, no bo zrobiliśmy tak, że jakby Liliannę, no spada nam relacja z Lilianną, więc zaprosimy gdzieś Penny na randkę. Możemy do tego baru karaoke, bo też nie wiem, czy zauważycie, zmieniłem trochę tutaj te rzeczy. I nie tylko ten bar, ale ogólnie trochę rzeczy pozmieniałem. Tu jest Penny. Rozmawiaj. Tak z 2 razy 3 ci kliknę. Sobie rozmawiajcie. O nie, kto ma z nich odkurzacz? Jeremiasz, całe szczęście, dobra. Podkurzaj pobieżnie. Nie, bo praca, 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 praca. Idź do pracy. Chociaż daruj sobie, nie, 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 nie. Daruj sobie, bo ty zarabiasz sporo. Więc daruj sobie. Pójdziemy sobie za to na siłownię w takim razie. O, właśnie. Tu zmieniłem bar karaoke. Tu jest ten boho bar, który robiłem. Tu jest galeria zmieniona, ten bar jest z karaoke zmieniony, ta loża jest zmieniona i fitness jest zniebiony. Zniebiony, <laughs> chciałem powiedzieć zmieniony. O, Joshua, hello.
Choć przyjazne powitanie z nim. Ogólnie trochę simów powprowadzałem, co możecie zauważyć zresztą. RuPaul! Tak, naprawdę sporo tutaj osób powprowadzałem, takich też właśnie śmiesznych, typu Rafalala, Tajemnicza Monika, czy Kisio. Chodź ćwiczyć. Przestań gadać z RuPaulem. Właśnie, bo tu jest też basen, ale tu jest koszykówka, a tu jest sauna i jacuzzi. Dobra, dawaj jeszcze ćwicz, co ty? Nie bądź pusia. Ćwicz ile wlezie. Dobra, teraz no, możesz faktycznie <laughs> iść wziąć prysznic. Pozwalam ci na to. Owłosienie nóg? Nie. Jest w normie. Okej. Możesz ćwiczyć dalej? Możesz jeszcze ćwiczyć, więc jak weźmiesz prysznic, to wrócisz do ćwiczeń. Bo czemu by nie? Jaca. O nie, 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 bo wiem, co to jest. Jakbym kliknął, jakie są warunki, to by mi przelali po prostu sporą sumę, a nie. Dlatego Joshua nie poszedł teraz do pracy, żeby nie zarabiał. Przepraszam bardzo, to jest siłownia <laughs> czy kino? Dobra, ale mój drogi, bo ćwiczenia ćwiczeniami, spoko. Trochę tam sylwetka pewnie ci podniosła, ale możesz poćwiczyć jeszcze jogę. Czemu by nie? Fake ass bitches! Stać na więcej. Na nas na przykład. O, hello, Joshua. O, tu. O nie, dobra, tu jeszcze trochę miejsca jest. Bo się przestraszyłem, że jakbym miał ten, żeby spadł z budynku. Całe szczęście nie, nie jest to możliwe w Simsach. Only GTA. <laughs> Dobra, chodź. Weź już zacznij może flirtować z Joshuą. No bo skoro, no musimy jakoś zebrać kilka osób, żeby kilka osób więcej było. O kurde. Nie, no nie zauważyłem, że to jest Penny. Dobra, Penny, chodź, przepraszam. Penny, naprawdę cię przepraszam. Chodź, obejmij. Dobra, i teraz możesz romantyczne z powrotem. Jakaś gadka na podryw. Weź ją pocałuj też.
Baringo.
<gasps> O, być, rzeczywiście. O, tutaj następny chłopak Jeremiasza idzie, więc... Dobra, ale spoko. Ty jesteś już głodny. Idealnie się składa. Pójdziemy na randkę. Gdzie były te randki? Bo ja nigdy kuźwa nie pamiętam. O, zaproś na randkę. Jest.
Idziemy. Z nim też masz niekompatybilne. To mi w ogóle nie pasuje. Coś się chyba spierdzieliło w tym systemie. Dobra, i tu wiem, że w Newcrest... Oj, chyba. Tak, tylko że dodałem taki food truck i taki retro restaurację. Dobra, to niech pójdą do tej retro. Nie jest to najromantyczniejsze miejsce, ale niech już będzie. Choć nie wiem, gdzie wy możecie. Tutaj, o tu jest tak fajnie, ładnie. Jeremiasz się nawet ładnie ubrałeś. Ja
Żebyś mi szeptał czułe słowa mają maj.
Pani Gosiu, co pani tu robi? Ten jej głos, nie wytrzymam. Czemu on pracuje w tym barze na zewnątrz, a nie w tym barze tutaj? Dziękuję, pani Gosiu, dziękuję. Chodź, zamów do stolika coś. Nie wiem, niech będzie ten korzenny napitek dla was obojgu. I przystawki, precel może niekoniecznie. Weź Jeremiasz sobie steka, a Penny niech weźmie sobie to. Bo trochę, no, możecie wydać trochę więcej. Na spokojnie. Ale gdzie jest kurwa Penny? <laughs> Usiądźcie razem przy tym walonym stoliku. No. Co? Penny! Nie, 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 nie. Penny, jeszcze nie. Jeszcze nie, zresztą, no nie. Nie ma opcji. Nie wiem, poznaj, może. Bo Penny, zresztą my mamy tak... Wy macie tak małą relację, a ty chcesz już, żeby on z tobą zamieszkał. Penny, jesteś trochę nienormalna. Dosłownie nie mam pojęcia, gdzie jest coś takiego jak ożywiona rozmowa teraz. Przeproś, nie wiem za co i znalazłem ożywioną rozmowę, głębokie zamyślenia tutaj jest. Aha. Widać, że to wysokich lotów knajpa. Jeszcze raz chcesz ożywioną rozmowę, dobra, niech będzie. Chcecie też rozmawiać o posiłku. Fajnie by było, jakbyście ten posiłek w ogóle mieli jeszcze. Jeszcze zaczęło padać, a wszyscy w ogóle wychodzą na zewnątrz. Dlaczego? Zjedz i wypij już w końcu. I możecie porozmawiać o posiłku w takim razie. Już widzę, że wychlaliście od razu. Dobra, i gdzie będzie pogawędka? Tu nie ma nic o posiłku. Też nie, też nie, też nie. O, dobra, narzekaj na potrawę.
Niech będzie. I ja widzę teraz tylko opcję narzekania na potrawę, nie? Dobra, to jeszcze raz narzekaj na potrawę, żeby to się wam spełniło. Kończcie tą randkę, Penny sobie pójdzie, ty sobie pójdziesz do toalety, a w tym czasie może ktoś nowy się tu pojawi, kogo będziesz mógł wyrwać. Chociaż nie, tutaj to raczej nie. Dobra, wiesz co, wracaj już do domu, bo ja pierdzielę. <laughs> Tyle czasu spędziliście w tej knajpie, że to jest ludzkie pojęcie, to przechodzi, naprawdę. <laughs> A, wyszedłeś kuchnią, no dobra. Marianna, ty co robisz? Ty w ogóle jesteś wyspana. To mnie tak denerwuje, że ci mówię, jak się przechodzi do tego, to już są wyspani nagle. Ale to może nie od razu. Masz trzeci poziom, masz czwarty poziom trzech umiejętności, którą masz najbliżej czwartego poziomu. Żadną. Dobra, ale charyzmę. To powiedzmy, że chodź ćwicz przemowy. Dobra, wbiłaś trzeci poziom tej charyzmy, więc idź już spać. Chcesz flirtować z nieletnim? Marianna? Łukasz jest przecież nastolatkiem. No oczywiście, że jest nastolatkiem. Marianna? Trochę sas, trochę bardzo sas. Weź resztki jakieś. Dobra, wyślij w pojedynkę. Bo chwila. Dobra, możesz... Nie, nie sprzątnij, nie sprzątnij. Tylko jedz sobie to. Aha, Jeremiasz sobie stwierdził, że się sobie nogi ogoli, ale mam nadzieję, że do preferowanej długości. Nie! Nie, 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 nie. Gładkich nóg nie będziesz mieć. I masz, prawda? Masz gładkie nogi, masz gładkie nogi. No. Plecy mógłbyś ogolić. A nie. O, Marianna, też miałaś iść do pracy. <laughs> Trochę później. Kurde, jutro jest święto zbiorów. Nie no, ale nic nie robimy, bo gdzie? <laughs> Come on, gdzie? I w ogóle też bym zmienił długość życia jednak. Bo jest na normalne, a długie... 67. Nie, no przesada. Zostawmy na normalnym. A tradycyjne menu socjalne. Może to naprawi to, że to <laughs> jest zepsute wszystko i nie mogę nic znaleźć. I skoro już wróciłeś, to idź napraw to. Ten kibel. Aha, jak naprawiasz, to ci zabawa wzrasta? Dobra, jeszcze jedną randkę musicie zaliczyć, więc ja bym w sumie, Jeremiasz, poszedł na randkę z Penny, ale Ja pierdzielę. Ale nie wiem, gdzieś właśnie w jakieś takie miejsce. Na pewno nie do knajpy, na pewno nie do restauracji. To już sobie odpuśćmy. To jest przesada. No nie, bo tu się coś zepsuło. Przeproś ją, bo ona nie chce teraz z tobą na randkę pójść. Dobra, i teraz kliknę na zaproś na randkę. No, teraz się zgodziła. Jeremiasz, ale mógłbyś zmienić strój. Nie wiem, zamów drinka dla grupy. Najdroższy jaki może być. Ważne, żeby się randka zaliczyła jako randka. Nie, ja powinienem to zrobić jako klub, a nie jako bar. Bo wtedy byłby to DJ normalnie. Będzie trzeba to poprawić. Dobra, możesz z nią poflirtować. Nic się nie stanie, jak z nią poflirtujesz. I w sumie, Marianna, o ty jesteś wiecznie pomijana w tym wszystkim. Chodź też tutaj. Chodź, zmień strój. Powiedzmy, że Jeremiasz napisał ci: stara, wpadaj. Ty załóż sobie ten imprezowy. Nie wiem, to przy okazji, będąc w klubie, będziesz ćwiczyła przemowy. Ale no, tobie niedużo brakuje. Pijecie już? Pijecie już, dobra. Nie wiem, jakieś zabawne. Dobra, zaraz ci wskoczy ten kolejny poziom, to fajnie. Ożywioną rozmowę chcesz przeprowadzić. Jeremiasz zdobył styl życia miłośnika bliskich tych. No niekoniecznie, ale dobra. No dajesz, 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 zaraz spełnisz tą aspirację. A już spełniłaś! O, nawet nie zauważyłem. Nice. Piąty poziom 5 umiejętności. Trzeci poziom w dwóch karierach. Rozumiem, że to taka twoja wersja kryzysu wieku średniego. Co wam już nie pasuje? Już wam spadają te serduszka. Chodź, Jeremiasz, obserwować niebo w takim razie. Bo to jest przecież żart. Weź, Marianna, też sobie zamów drinka. <laughs> Może łaskawie. Weź zamów też te morze ognia. O, i jest DJ w końcu. Weź, Jeremiasz. O, osiągnąłeś etap, super. Fajnie, ale zmień sobie strój na ten. Bo właśnie, bo ty marzniesz. Chodź, dodajmy Mariannę do grupy. Penny już nie jest w grupie, nie jest. Chodź, tańcz razem. Chyba ci się nie podoba na tej imprezie, co? Drętwo trochę. A, przyszłaś, wolisz telewizję pooglądać? Naprawdę. Marianna, proszę cię. Ej, ale nigdzie nie ma Petera. Kiedy chcę, żeby Marianna się po prostu spotkała z Peterem, to go nigdzie nie ma. W sensie fakt faktem, oni się już raz spotkali, no ale nie zmienia to faktu, że fajnie było, jakby się spotkali raz jeszcze. Bo wtedy Marianna mogłaby z nim trochę poflirtować. Lubi taniec? Niech będzie.
Chodź, po prostu potańcz. Weźcie się pobawcie normalnie jak ludzie, a nie... Grupowy taniec weselny. Nie, bo to będzie jakiś wolny. <gasps> O mój Boże, pojedynek taneczny z Marianną. No halo, pojedynek taneczny. Z Marianną. O, Joshua tu jest. No dajesz, niech wszyscy stąd zejdą. Ja pierdzielę. Damn. No Marianna to się zachowuje jak jakaś mistrzyni imprezy normalnie. Co, już, już. Dobra, wracajcie do domu. Wracajcie już do domu, naprawdę. Joshua też jest? Joshua też wraca? Gdzie ty jesteś? Joshua. Jeremiasz. Ja chyba nigdy nie przestanę mylić ich imion, naprawdę. Idź <laughs> już spać, Jeremiasz. I moi drodzy, to byłoby na tyle w tym odcinku. Ten już jest taki troszeczkę bardziej chaotyczny, w ogóle sam mam takie the fuck, co się działo. <laughs> Ale co? Byliśmy na randce, spełniliśmy aspiracje i u Marianny, i u Jeremiasza, więc fajnie, fajnie, w końcu coś się dzieje sensownego. Jeremiasz już się powoli zaczaja na następną ofiarę. Marianna musiała się trochę wychillować. <laughs> Musiała trochę się odchamić, że tak powiem, i pójść na imprezę. W sensie nie odchamić, tylko właśnie schamić. <laughs> No bo wiecie, ona pracuje w szpitalu, więc musiała pójść sobie teraz na imprezę, się pobawić. I jak widać była w ogóle parkiet był jej. Moi drodzy, kochani, buziole dla was. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam was na moje social media, które są podane w opisie. I co do następnego. Bajo!